Prezenterkę programu Gadu Gadu ubiera butik Szafa. Radom, Piłsudskiego jedenaście.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu w Radiu Rekord. Mój dzisiejszy gość przełamuje bariery i to dosłownie, robi niesamowite rzeczy. Mimo problemów, jakie pojawiły się w jego życiu, udało mu się zdobyć medal na Mistrzostwach Świata. Michał Golus, pływak, dzisiaj ze mną, brązowy medalista, medalista Mistrzostw Świata. Witam Cię.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy i telewidzów, tak.
I telewidzów. Tak, bo tutaj kamery nas podglądają też. No to zacznijmy od tego, jak w ogóle zacząłeś pływać zawodowo. Czy to było, towarzyszyło ci od najmłodszy, od najmłodszych lat, czy zacząłeś pływać dopiero po wypadku?
Tak, pływanie towarzyszyło mi od najmłodszych lat ze względu, gdyż no, basen jest bardzo dobrą formą rehabilitacji i bardzo dobrze wpływa na różnego rodzaju skrzywienia kręgosłupa, takie jakie niestety mi dolegały swego czasu, tak cały czas dolegają, ale wtedy były one w większym stopniu. No i musiałem właśnie uczęszczać na takie zajęcia różne z pływania, załóżmy, które właśnie pomagają w skrzywieniu kręgosłupa. One zaczęły się, nie wiem, może od siódmego, ósmego roku życia. To były pojedyncze godziny z różnymi instruktorami, którzy uczyli mnie pływać. Potem sam chodziłem na basen. Aż do pewnego momentu spotkałem na swojej drodze odpowiednią osobę, panią fizjoterapeutkę, która mnie właśnie skierowała do klubu, w którym jestem do tej pory. No nie ukrywam, że gdyby nie ona, no to na pewno by mnie tu nie było, ani nie zdobyłbym żadnego medalu. Także serdecznie jej za to dziękuję, bo może nas usłyszy.
No tak, właśnie, bo nie powiedziałam najważniejszego, chyba że powiedziałam, tylko nie pamiętam, że jesteś zawodnikiem Wodnika Radom. Od ilu lat w ogóle trenujesz?
Zawodowe pływanie, treningi dwa razy dziennie rozpocząłem w dwa tysiące trzynastym bądź dwunastym roku, już dokładnie tego nie pamiętam. Z początku pierwszy rok był, wiadomo, taki nie do końca uczęszczany przeze mnie, bo też no, ciężko było pogodzić to ze szkołą, ale potem wszystko się udało i, i od tego dwa tysiące, no załóżmy trzynastego roku do tej pory to są ciągłe treningi dwa razy dziennie.
No ale no, muszę zadać to pytanie. Powiedz mi, jak to jest po wypadku, jaki ci się przydarzył, jak to jest się podnieść i jeszcze zdecydować się na zawodowe uprawianie sportu? Czy to w ogóle był jakikolwiek problem dla ciebie chociaż przez chwilę?
To znaczy mój wypadek miał miejsce, jak miałem rok, więc generalnie ja niewiele pamiętam z tego, a nawet bym powiedział, że nic.
Że nic.
<laughs> Tak.
Także no ja uczyłem się wszystkiego mając jedną rękę. Nawet generalnie nie wiem, jak to jest mieć obie ręce i nie bardzo jest mi to potrzebne do życia. Ze wszystkim sobie radzę doskonale mając jedną rękę. Także no, to, to była tylko kwestia czasu, aż coś gdzieś trafię, coś się ruszy.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Ty tak jakby od, od dziecka y, żyjesz z jedną ręką, ale są na pewno osoby, które mają z tym problem, zaczynają trochę później trenować sport. Y, a co byś powiedział takim osobom, którym się, którym się wydaje, że, że nie dadzą rady i że to się nie da w ogóle nic takiego zrobić, a my oglądamy filmiki z tobą, co wyprawiasz w wodzie i się okazuje, że osoby totalnie sprawne pływają dużo gorzej.
Nie ma czegoś takiego, jak się nie da i nie dam rady. W pływaniu tam można no, <laughs> naprawdę być bardzo mocno niepełnosprawnym, a i tak można na tej wodzie się unosić i pływać. Na naszych zawodach jest wiele osób dużo bardziej niepełnosprawnych ode mnie. Ja na przykład nie uważam się za jakiegoś bardzo niepełnosprawnego w tej kwestii, bo no, są osoby dużo bardziej niepełnosprawne, które na przykład jest taki jeden pływak, który no, nie ma kończyn, ma takie króciutkie rączki tylko. No i jest, jest pływa, pływa i to nawet mu co całkiem dobrze wychodzi, więc no, to jest przykład na to, że nie ma żadnych granic i granice są tylko w naszych głowach.
I on jest pływakiem. No to jest piękne, co powiedziałeś. Mm, a powiedz mi, bo to mnie też ciekawi, na zawodach już, jak jesteś w wodzie, startujesz, to jest tak, że podczas pływania orientujesz się, że tak powiem, w terenie, kto gdzieś jest przed tobą, czy to jest tak, że wskakuje się do wody i po prostu jedziesz i nie myślisz, co się dzieje dookoła?
Tam jest, tam, tam się dzieje wszystko automatycznie. To są godziny wytrenowanych, yy, <laughs> wytrenowanych, godziny treningów, które, które są ukierunkowane właśnie na to, żebyśmy wskakiwali do tej wody i robili wszystko tak, jak to zrobiliśmy na treningu. Dokładnie tak samo. Nie ma tam miejsca na najmniejszy błąd, bo jeden błąd no to może być te trzy dziesiąte sekundy, które mogą nas dzielić od medalu. No dlatego tam no, nie ma opcji, żeby, znaczy wiadomo, można, zależy też od stylu, jakim płyniemy. Ale no wtedy to jest wszystko automatycznie, na maksa płyniemy i nie ma, nie ma tutaj możliwości na jakieś tam rozglądanie się, odkładanie sił na koniec, czy, czy cokolwiek innego.
Po prostu na maksa.
No niestety trzeba tam dać z siebie wszystko, nawet jak już na końcówce ledwo płyniemy, no to trzeba zacisnąć zęby i płynąć dalej.
A twój ulubiony styl pływania?
To motylkowy.
Motylek. No.
Tak, teoretycznie jest najcięższym stylem pływackim, ale
Ja nie jestem w stanie, próbuję, ale nie, nie wychodzi mi. Lubię pływać, ale no nie.
no jest jednym z najcięższych stylów i najtrudniejszych do opanowania.
Ale od początku, gdy, gdy tylko nauczyłem się pływać tym stylem, od razu powiedziałem trenerowi, że no to mi się podoba. Trener się tak zaśmiał i zobaczył i powiedział, że zobaczymy, jak się nauczysz nim idealnie pływać. No ale na szczęście nic się nie odmieniło.
No i się udało.
Tak.
No to teraz mi opowiedz trochę o Dublinie. Czy to był taki najważniejszy jak do tej pory moment twojej kariery, czy jest coś, z czego jesteś bardziej dumny?
No niewątpliwie najważniejszym moim osiągnięciem jak do tej pory są Mistrzostwa Świata, które odbyły się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tam udało się zdobyć brązowy medal na dystansie stu metrów stylem motylkowym w klasie startowej S osiem. No i bez, no i tak naprawdę no to też mi dało ten czas, który tam popłynąłem, dał mi też już kwalifikacje na przyszłe, przyszło, wtedy przyszłoroczne, na tegoroczne Igrzyska Paraolimpijskie, które odbędą się właśnie w Tokio.
A kiedy, kiedy igrzyska?
No, na przełomie sierpnia i września odbędą się Igrzyska Paraolimpijskie. O ile nic się nie zmieni, <laughs> tak jak to się stało w zeszłym roku.
Ale trenujesz na igrzyska konkretnie?
Tak, tak, przygotowujemy się bezpośrednio do igrzysk. Mamy nadzieję, że się odbędą. No jak na razie wszystkie informacje wskazują na to, że powinno, powinno to dojść do skutku.
Nawet jeśli bez publiczności, to zawodnicy raczej się spotkają.
Tak, bez publiczności raczej to, to jest na pewno, na pewno. Są też opcje, że mogą nas tam zamknąć na dwa tygodnie w wiosce olimpijskiej, no ale zobaczymy. Zobaczymy.
No to co, trzymamy kciuki.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A powiedz mi, czy w tym sportowym świecie da się zawrzeć jakieś przyjaźnie? Czy wy tworzycie jakąś taką grupę, która się trzyma razem, czy tu każdy, każdy sobie?
Zdecydowanie, że można. W wodzie spędzamy od dwóch do czterech godzin dziennie. Także spędzamy z sobą wiele czasu, więc można też się zaprzyjaźnić dobrze. Jest tam wielu, wielu dobrych pływaków, wielu znakomitych ludzi, z którymi można się zaprzyjaźnić. Sport jest w wodzie, ale poza nim nie rywalizujemy ze sobą. Rywalizujemy na treningach, ale poza, tak, poza basenem to już jest czysta, czysta przyjaźń i znajomość.
W ramach zabawy.
Wiadomo, że rywalizacje się pojawiają, szczególnie kiedy są osoby z tych samych klas startowych, które bezpośrednio rywalizują ze sobą na zawodach. Ale myślę, że to jest nadal cały czas jakaś tam dobra znajomość, bez, bez, bez jakiejś chorej rywalizacji.
No właśnie, trochę tutaj już nawiązałeś do pytania, które chcę ci zadać. Jak wygląda taki twój typowy dzień czy tydzień? Ile czasu poświęcasz na treningi? No i czy masz czas na jakieś inne pasje?
Czas może i się znajdzie, aczkolwiek nie zawsze, bo tak na przykład jak teraz wygląda nasz dzień, no to mamy, niestety basen jest otwarty dla nas tylko, tylko raz, czyli po południu. Rano mamy siłownię od godziny siódmej do dziewiątej, około tam półtorej godziny, no zależy jak tam się wyrobimy. Codziennie rano robimy siłownię. Potem mamy teoretycznie czas wolny i o piętnastej zaczynamy kolejny trening, który też trwa w wodzie od no dwie, dwie i pół godziny maksymalnie on trwa. Przepływamy na takim jednym treningu około, w zależności od tego, w jakim okresie treningowym jesteśmy, wychodzi nam jakieś cztery do siedmiu kilometrów na jednym treningu.
To nieźle.
No całkiem sporo, ale niestety, żeby, żeby na zawodach przepłynąć tą setkę w, tak, w takim czasie, w jakim trzeba, takim stylem, w jakim ja pływam, no to jednak trzeba, <laughs> trzeba na treningach dużo pływać tym stylem i to bardzo ciężko.
Czyli pandemia wam trochę utrudnia przygotowanie się do igrzysk.
No niewątpliwie. Niewątpliwie nam pokrzyżowało to plany bardzo mocno. Ale no cóż, no dobrze, że mamy w ogóle basen otwarty, no bo tak jak w innych miastach baseny do tej pory są pozamykane.
No właśnie.
Były otwarte tylko na chwilę wcześniej na początku roku, a teraz niestety są zamknięte, więc, więc i tak jesteśmy w dobrej sytuacji.
No właśnie, to trochę przerażające.
Teraz wyjeżdżamy na obóz, także, także będziemy mieli tam basen do dyspozycji dwa razy dziennie plus siłownię, także, także będzie można się trochę podszlifować formę przed Mistrzostwami Europy.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Powiedz mi jakieś dodatkowe zainteresowania, pasje, nie wiem, samochody, motocykle, jazda konna, coś innego robisz? Po jakich jest, po jakiej jesteś w ogóle szkole? Coś cię jeszcze kręci?
Motocykle niestety nie wchodzą w grę z moją niepełnosprawnością. Ciężko, ciężko jeździć na <laughs> motocyklu jedną ręką, aczkolwiek muszę to przetestować.
A, tam. No właśnie, ja bym się nie zdziwiła, wiesz, jak widzę ciebie w wodzie, to myślę, że wszystko się da zrobić.
Wszystko da się zrobić, ale to może być trochę niebezpieczne i dla mnie, i dla innych ludzi.
Zobaczymy. Najwyżej będę, wiesz, matką swojego <laughs> sukcesu. Może w jakąś nową dyscyplinę, wiesz, pójdziemy.
Niewykluczone. Skończyłem technikum energetyczne, Zespół Szkół Technicznych w Radomiu o profilu informatycznym. Na razie nawet studiowałem informatykę w, na Uniwersytecie Technologiczno-Humanistycznym. No, a pasję, no to <laughs> wiadomo, samochody bardzo lubię. Bardzo lubię przy nich dłubać też. Zawsze jak coś tam się stanie, no to sobie sam to potrafię ogarnąć. W większości przypadków też.
No proszę. No to dobra, to może tak przy okazji powiedzmy o tym, jak już mówimy o samochodach i dłubaniu, bo miałam przygotowane pytanie, jak ci poszło na tych zawodach, które się właśnie odbyły i miałeś prosto, świeżutko z zawodów do mnie przyjechać z Włoch, ale się okazało, że
No, okazało się niestety, że w drodze na, na wyjazd, bo wyjeżdżaliśmy na te zawody z Wrocławia, mieliśmy wyjazd o czwartej rano, a ja musiałem tam dotrzeć przed czwartą na te, do Wrocławia. No i tak o godzinie pierwszej trzydzieści, w połowie drogi mniej więcej do Wrocławia, no pękł mi pasek osprzętu w samochodzie i dalsza droga niestety nie była możliwa, no bo straciłem prąd w samochodzie. No i musiałem sobie poradzić jakoś, musiałem tam poczekać do rana i sobie zaprowadzić tam samochód na jakąś stację, żeby mi to wymienili, ale niestety już było za późno na, na dotarcie, no bo oni też nie mogli na mnie czekać, bo też mieli tam robione testy na koronawirusa, które miały tam ważność.
Tak, to też trzeba się wstrzelić w określoną godzinę.
E, tak, tak, no. To też, bo droga tam autokarem zajmowała jakieś czternaście godzin, także no tutaj poślizg nie wchodził w grę.
Ja myślałam, że z jakimś tytułem tutaj do mnie przyjdziesz, będzie o co się zahaczyć, a to tym razem się nie udało. No to będziesz musiał po prostu z olimpiady przywieźć medal do mnie i tyle. E, słuchaj, a jakbyś nie pływał, albo jak kiedyś nie będziesz pływał, to co? Jaka przyszłość? Masz jakiś pomysł?
Mam kilka pomysłów na to, jaka będzie wyglądała moja przyszłość. Są kilka pomysłów na to, co, co tam z sobą zrobię i jak będzie wyglądała moja dalsza ścieżka, ale to może na razie chciałbym zostawić dla siebie.
Nic nie powiesz. Może będziesz trenował kogoś.
Nie. Znaczy trenować myśl, myślę, że kontakt z wodą jednak będę chciał pozostawić dla siebie i jako instruktor przynajmniej będę chciał później uczestniczyć w jakichś tam zajęciach, uczyć małe dzieci, czy i dorosłych, czy doskonalenie pływania.
Rozważasz to w ogóle?
To się jeszcze okaże, ale myślę, że, że w tej formie jeszcze będziemy mogli się spotkać kiedyś na basenie.
A takie twoje sportowe marzenia na najbliższe lata, plany, masz jakiś taki założony swój plan? Jakie medale, co byś chciał w najbliższym czasie wygrać? Czy tak po prostu miarowo, jak lokomotywa, idziesz z zawodów na zawody?
No wiadomo, planem jak dla każdego sportowca i marzeniem jest medal olimpijski. No ale to niestety będzie trudne, no bo konkurencja jest cały czas bardzo silna, do tego teraz warunki mamy jakie mamy, nie można się przygotować na sto dwadzieścia procent. Dlatego myślę, że będzie trzeba bardzo mocno walczyć, żeby, żeby coś tam osiągnąć. Ale zobaczymy, zobaczymy jak wypadną konkurenci.
No dobrze, no słuchaj, to ja w takim razie trzymam mocno kciuki. Wyjeżdżasz za chwilę już na y, obóz. Y, Miejmy nadzieję, że to się wszystko kiedyś skończy. Miejmy nadzieję, że szybko i będziecie mogli trenować już w normalnych warunkach. Bardzo Ci dziękuję, że przyszedłeś dzisiaj do nas i bardzo Ci gratuluję Twoich osiągnięć. Drodzy Państwo, Michał Golus był dzisiaj naszym gościem. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia i do usłyszenia. Milena Majewska.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.